Serdecznie panów strażaków, którzy nam tutaj opowiedzą, jak mamy sobie radzić w przypadkach, z którym każdy w życiu może się spotkać. A warto i trzeba wiedzieć, jak sobie z tym poradzić i jak pomóc komuś innemu. Więc witamy serdecznie pana brygadiera Zbigniewa Szukajło i pana młodszego ogniomistrza, bo to są takie tytuły, które się panom <laughs> bardzo słusznie należą, Krzysztofa Wilka.
Dobry. Stopnie służbowe.
Witamy serdecznie, to są panowie, którzy nam tutaj dzisiaj przybliżą te sprawy, które są ważne.
Kilka słów wstępu i oddam głos tutaj dla kolegi. Jeżeli chodzi o nasze spotkanie, praktycznie jak nie mamy zdarzeń typu pożary i inne miejscowe zagrożenia, to staramy się spotykać ze wszystkimi grupami społecznymi, które nas zapraszają, z którymi utrzymujemy kontakt. Dzisiaj na 11 godzinę zaplanowaliśmy spotkanie, temat ratownictwo medyczne i techniczne. Jeżeli chodzi o ten temat, jest nam bardzo bliski, ponieważ Straż Pożarna jest określona jako do gaszenia pożarów. 30% naszych wyjazdów to są pożary, a 70% to są inne miejscowe zagrożenia. Czyli można powiedzieć, jesteśmy służbą uniwersalną, staramy się specjalizować w różnych dziedzinach i te dziedziny rozwijamy. Między innymi wypadki drogowe. Wypadki drogowe, których jest bardzo dużo, do tych wypadków drogowych mamy specjalistyczny sprzęt. Jeżeli chodzi o naszą komendę w Pile, jest samochód ciężki ratownictwa technicznego. Można powiedzieć, że nawet przygotowany do działań w ratownictwie kolejowym, czyli taki samochód naprawdę z ciężkim sprzętem i bardzo mocnym. Dzisiaj chcielibyśmy przedstawić Państwu nie teorię w zakresie taką, można powiedzieć, statystyki czy innych rzeczy, tylko takie konkretne rzeczy, które mogłyby Was zainteresować. Jak Was będą interesować i będzie coś nurtowało, to możecie Państwo w międzyczasie też zadawać pytania. Będziemy starali się w takiej pigułce przekazać wszystko, co dotyczy wypadków drogowych, a łącznie z wypadkami drogowymi połączymy to z ratownictwem medycznym, czyli w jaki sposób alarmować służby ratownicze, w jaki sposób się zachować i w jaki sposób pomóc osobie poszkodowanej. Ponieważ jest z nami mój kolega, który pracuje ze mną.
Się Państwu przybliżyć pewne aspekty, zasygnalizować, co możecie zrobić, będąc na miejscu zdarzenia, tak? Zanim przyjadą te fachowe służby, bo czasami o tym decydują sekundy, czyjeś życie, czy no, ktoś przeżyje, czy nie przeżyje, to się wydaje może takie nie do końca wiarygodne, ale czasami te sekundy decydują o tym, że czyjeś życie możecie uratować. I postaram się dzisiaj Wam tutaj no, przedstawić, zachęcić, co możecie zrobić, nie posiadając jakich kwalifikacji, no tak jak ratownicy, tak? Ale będziecie mogli proste czynności zrobić, które się okaże w efekcie, że pozwolą komuś uratować życie. I to coś nie był wypadek, tylko to była albo kolizja, albo potrącenie, albo rzeczywiście wypadek. I teraz chciałbym Was zapytać różnicę. Jaka jest potrącenie? Co to w ogóle jest? Kiedy dochodzi do potrącenia?
Na pasach. Znaczy na pasach, ale chodzi o to, że po 3000 osób było, zobaczcie, 3360 wypadków, z czego zginęło 3000 osób. W wypadku w 17 zginęło 2800, w 2018 2862 osoby. Jeżeli będzie, no to dowódca stanie takiego przykryje, tak? Słuchajcie, naprawdę, czy to będzie w ten sposób przykryta osoba, czy będzie... To nie ma aż takiego znaczenia, po prostu tylko żeby to wykorzystać, to i tyle, tak? I to już w jakimś stopniu pozwoli przed wiatrem, troszeczkę tego ciepła pozwoli zatrzymać osobie, która też, powiedzmy, takie reanimacje, to nawet jak same uciski będzie robił, to już jest rewelacja, tak? Wykorzysta dobrze, jak nie będzie robił usta, usta komuś, nic złego się nie stanie, ważne, żeby chociaż później robił tą resuscytację, te uciski klatki, jak będzie taka konieczność. Jest tu zawleczka. Zawleczka po co? No żeby przed przypadkowym naciśnięciem nie... No bo w samochodzie czasami, że gdzieś ona może być w takiej formie, może być z boku, trzeba zawleczkę zerwać, zanim ona zacznie działać, bo to jest teraz jakbyśmy naciskali, jakbym tu pani dał, żeby, no, czy pan jakiś nacisnął, to będzie dusił, z tego nic nie wyjdzie. Dopóki się takiej zawleczki nie zerwie i dopiero, tak, to nie wybuchnie, spokojnie, jak coś to zrobimy tutaj. Chwilę poczuję się ważny, tak, to tak? Kaftany?
Taka informacja do Państwa. Jest na miejscu jeden zespół ratowniczy, drugi, trzeci, czwarty. Wszyscy są jednakowo ubrani. Wszyscy. I teraz, jeżeli jest dowódca na miejscu, to dowódca ma obowiązek założyć taką, na swój ubiór oczywiście, kierujący działaniami ratowniczymi. I jeżeli chcemy przekazać bardzo ważne informacje, to szukajmy takiej osoby. Jak będziecie oglądali telewizję i wypadki, relacje, to generalnie jeden ze strażaków ma taką kamizelkę nałożoną. Albo koloru zielonego, albo koloru niebieskiego. Przy okazji. Ale ponieważ kolega dzisiaj wiódł prym, czyli był tak zwanym dowódcą, więc na końcu dostał kamizelkę dowódcy.
Przez chwilę poczuję się wyróżniony. Brawo dla kolegi.
Grupy Profilaktyka i Zdrowie Uniwersytetu Trzeciego Wieku są wdzięczni panom strażakom za bardzo interesujący i bardzo pożyteczny wykład na temat udzielania pierwszej pomocy, zachowania się w warunkach zdarzeń drogowych. Jesteśmy naprawdę wdzięczni. Świadczy o tym zresztą duże zainteresowanie, duża frekwencja naszych uczestników.
Jestem niezmiernie wdzięczna, że tematy są powtarzane odnośnie naszego bezpieczeństwa, bo jesteśmy w takim wieku, że dużo zapominamy. Nasza pamięć jest ulotna i cieszę się, że tu koleżanka Zorganizowała właśnie tutaj odnośnie naszego bezpieczeństwa, jak pokazać i pomóc osobie w wypadku.
A w ogóle to bardzo dużo rzeczy jest nowych, o których my nie wiemy, bo już kilka mieliśmy takich spotkań ze strażą i z policją i dużo rzeczy wiemy, ale tak właśnie jak koleżanka powiedziała, nasza pamięć jest dobra, tylko troszeczkę krótka. To sobie przypominamy, ale właśnie o takich tych słupkach ja na przykład przyznam się bez bicia, że nie wiedziałam, że to droga.
No, nowe treści, nowe treści.
Dziękuję bardzo za spotkanie, bo prezentację, którą tu przedstawiłem, było bardzo fajne, miłe towarzystwo. No, myślę, że ta chęć współpracy będzie się rozwijała. Z uwagi na to, że prezentacje czy aspekty, które chcemy przedstawić Państwu, osobom zainteresowanym, są bardzo pożyteczne i mogą się przydać w każdej chwili, w każdym momencie.
W ramach prewencji społecznej dzisiaj przeprowadziliśmy zajęcia dotyczące ratownictwa drogowego oraz ratownictwa medycznego. Bardzo duże zainteresowanie, bardzo dużo pytań. Padły też odpowiedzi na pytania, które nie były przygotowane na dzisiejsze spotkanie, a na końcu zaprosiliśmy wszystkich Państwa do spotkania, ale tym razem zorganizowanego na terenie jednostki Straży Pożarnej, gdzie będziemy mogli przedstawić m.in. sprzęt ratowniczy, jakim dysponujemy, jaki jest na samochodach pożarniczych i ratowniczych do ratownictwa medycznego i ratownictwa drogowego.
I w dalszym ciągu, korzystając z zaproszenia do straży, wybieramy się zobaczyć jako kółko miłośników motoryzacji następną część, że tak powiem praktyczną. Mechaniczne rzeczy, którymi posługują się panowie w czasie wypadków drogowych.